Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani, jeszcze jestem śpiąca, ale jest 8 godzina i idę do urzędu. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Musiałam się wrócić, bo zapomniałam maski, ale wróciłam się tylko do sklepu i kupiłam 1 lira. Kosztowało. Idę dalej. Tak z ciekawości powiem, godzinę przyszłam wcześniej. Stałam godzinę w kolejce po mój kimlik i się okazało, jak przyszła moja kolejka, że pan powiedział: nie, nie, to pani powinna w innej kolejce stać. I właśnie wysyłają mnie do innej kolejki. Uwielbiam turecką biurokrację, po prostu uwielbiam. Idę dalej. Kochani, bardzo mocno dziękuję za trzymanie kciuków. Udało się po 2 godzinach. Mam swój dokument. <laughs> Mogę iść załatwiać kolejne rzeczy. Jestem już wyszykowana. Idę teraz na przystanek metro. Zabieram Was dzisiaj do moich znajomych. A jak oglądaliście vlogi ze Stambułu, to wiecie, że ja mam przyjaciółkę z Litwy tutaj, w Sarıyer. Więc dzisiaj jadę do nich i dla mnie ten dzień jest tak naprawdę niespodzianką, bo nie wiem, co będziemy robili. Wiem, że planujemy jakiś wypad nad Morze Czarne, a potem nie wiem, więc zabieram Was w ten dzień taki tajemniczy z niespodzianką, bo sama nie wiem, co będziemy robić.
Ja mam szczęście, właśnie metro przyjechało, nie muszę wcale czekać. Musiałam podładować sobie bilet. No i jedziemy. Znowu mam szczęście, metro od razu przyjechało. Słuchajcie, ale to metro głębokie. Dopiero się wydostałam, normalnie nie wiem, chyba z 5 czy 6 razy jechałam taką długą, jak to się nazywa, schodami ruchomymi. No, jestem na miejscu, idę szukać koleżanki.
Which one is Sandra Dżunglės? Let's go into the wild.
To the jungle. <laughs>
<laughs> I
Wow.
<laughs> Apaugo. It wasn't like this before, remember?
Yeah.
Now, because of the spring and summer, plants are just
No, taki las jak w Polsce. The forest like in Poland. <laughs> Wow, these flowers back.
in Poland. Du javus
Wow. Podobno te kwiatki są wykorzystywane w medycynie, jak mamy rany.
šiaip
Kokie?
kaip sodinukai, žinai, atrodo kaip specialiai, žinai, pasodinti, nu va toks paim.
Kaip rododendronai, žinai, atrodo.
Visiškai kitoks. Žinok, prie mūsų namų yra, mes atradom per šitą virusą, žinai, leista yra vieta, kažkokie takeliai padaryti, galbūt žmonės, žinai, prieš kažkiek metų.
Jesteśmy ze znajomymi w lesie, takim, no zobaczcie, tureckim lesie. Jest trochę podobny do naszego, są sosenki, są jakieś inne rośliny.
A tam, a już nie zobaczycie, tam jest Bosfor i idziemy na taką wysoką platformę, gdzie można obserwować ptaków. Nie wiem, czy zobaczymy jakieś ptaki, no ale spróbujemy. Więc się, o zobaczcie tutaj, o, jest takie miejsce, widzicie? Można właśnie takie ptaki tu obserwować i jest bardzo ładnie, trochę gorąco, no ale potem jedziemy nad morze. Tutaj jest właśnie ta platforma. <gasps> Jaki ogród!
Zobaczcie, jakie mają tutaj widok. Są takie altanki, stoły, jest kawiarnia. Tam widoczny jest ten ostatni trzeci most przez Bosfor. No i oczywiście Bosfor.
Jesteśmy już na tej platformie do obserwowania ptaków. Na razie nic tutaj nie lata, no ale zobaczcie, to jest ostatni most przez Bosfor, trzeci. Zanim już jest otwarte morze, tutaj wpływają te statki towarowe. Jak widzicie, jeden płynie, tam kolejny. No i taki piękny widoczek, a tutaj po środku tam takie jasna kropeczka, tak, czyli tutaj to jest plaża dla wojskowych, czyli można tam wejść tylko mając kartę wojskową. Są takie sosenki, ale wiecie, może przez to, że jest gorąco, to nie czuć tego zapachu sosen, jak na przykład u nas na Litwie, jak się przyjeżdża nad morze, to tam po deszczu ten taki sosnowy las nad morzem pachnie, no bardzo pachnie. <laughs> Ja po prostu uwielbiam taką aromaterapię. Tutaj na dole jest kawiarenka. Widzicie, ktoś tam już jest. No i w cieniu drzew ludzie sobie siedzą i zobaczcie, jakie tu są zielone tereny. Pięknie, po prostu pięknie jest. Uwielbiam to miejsce, chociaż jestem tutaj po raz pierwszy. Znajomi mnie zabrali. Proszę, to jest takie obserwatorium. Można oglądać statki, ptaki. No, żaden ptak tutaj nie przyleciał. Chyba za gorąco jest, żeby latać. Ojej, no, uciekam na dół, bo trochę słońce parzy w głowę. Nie wzięłam żadnego kapelusza. O, jaki piękny widok. I tutaj można sobie usiąść na kawie. Tutaj te restauracje otworzyli dosłownie 2 dni temu. Tutaj są takie piknikowa zona, ale w środku tam jest restauracja z burgerami. Jeszcze pokażę Wam ten most tutaj. Wow. It's hard to go from this place. <laughs> Przyjechaliśmy tutaj do takiego starego, starego zamku obronnego. Nigdy w życiu tutaj nie byłam. W ogóle moi znajomi zrobili mi taką wycieczkę. Przygotowali się. Będę tutaj z nimi jeździła po pięknych miejscach. Jestem w szoku. Wiedzą, że nagrywam na YouTube'a, więc cały plan tutaj dla mnie zrobili, żeby pokazać mi okolice, których jeszcze nie widziałam. Tutaj, jak widzicie, jest to zamek obronny. Wszędzie są tutaj takie no, okienka, prawda, żeby można było wstawić, jak to się nazywa, armatę, tak, żeby bronić miasta. Tutaj już otwarte Morze Czarne. Zobaczcie, tutaj jest jedna baszta i tutaj, o, tak to wygląda. I zaraz pójdziemy tutaj, można górą się przejść. I teraz idę tutaj do środka i wejdę na mur. I podobno tutaj można też autobusem przyjechać ze stacji Hadzi Osman. Mam nadzieję, wiatr nie będzie dmuchał tak mocno. Zobaczcie, można wejść tutaj na ten mur. O, jak to pięknie wygląda. Słuchajcie, jakie tutaj wybrzeże. Przypomina mi Portugalię albo Hiszpanię. Właśnie tą moją drogę, którą szłam, Camino del Norte. Pięknie, pięknie tutaj, słuchajcie. Zaskoczona jestem takim miejscem. No i zobaczcie, krówki sobie pasą się tutaj. Zobaczcie, miejscowi tutaj robią pikniki nad morzem. Uważam, że super, super sprawa. Wieje, znowu mam chusteczkę założoną na mikrofon. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać i nie będzie tak mocno wiało. Tak to tutaj wygląda. Pokażę jeszcze raz. O, jestem na murku. Zaraz pójdę tam na drugą stronę i tam już z daleka widać latarnię morską Rumelifeneri. A też to jest bardzo piękne miejsce, zaraz bliżej pokażę. Tutaj parka opala się, pan łowi ryby i morze jest takie cudowne, słuchajcie, takie czyściutkie. No i tam jest ta latarnia morska, o której Wam mówiłam. O, widzicie? Nie wiem, czy damy radę tam do niej pojechać bliżej, no ale z daleka też ładnie wygląda. Podobno można tam zobaczyć jakieś piękne widoki. Zobaczymy, czy da radę. Zobaczcie, tutaj taki ogródek pośrodku tej baszty. A tutaj takie schody. Ja już znowu tutaj wieje. Ale tutaj widok.
Nie ma żadnych poręcz. Wie trzeba, aha, okej. I'm taking care. But the view is amazing here. Tutaj na górę. Podobno wcześniej to było zamknięte. Zobaczcie, tutaj figi rosną. No ale na razie tutaj żadnych fig nie mam. No i tak tutaj wygląda tak jak na wsi, prawda? Proszę, tam się pasą krowy. Tutaj jakaś taka miejska plaża. No i tutaj ta latarnia. I nie wiem, czy widzicie, jakie jest morze piękne. Tam są takie podwodne kamienie duże porośnięte. I ten brzeg też jest fajny, ale widzę, że tam jakaś roślinność jest, która się rusza. Ale pięknie stwarza takie piękne kolory tak naprawdę. O, zobaczcie. Co tam widać? Coś tam widać. Tam panowie pływają. O, ja w takim morzu otwartym. Super. A tam proszę, ogromny statek towarowy. Zobaczcie, przybliżę go. O. Mam nadzieję, mojej chusty widać nie będzie, bo wieje tutaj tak konkretnie. No wiecie, otwarte morze. O ja, tam panowie skaczą do wody. Zapomniałam na początku zdjąć okularów, ale słońce tak bije w oczy, że aż trudno patrzeć. Nie wiem, zauważyłam, że miejscowi bardzo często okularów nie noszą, ale nam takie okulary są bardzo, bardzo potrzebne. Znajomi zaraz przyjdą, będą pływać. No, ja nie będę, bo nie mam stroju, ale nie szkodzi, mogę zamoczyć tutaj nogi, bo woda wygląda super i jakieś tam są takie roślinki fajne, więc zaraz podejdę do wody i Wam pokażę. Tak wygląda tutaj <laughs> świat podwodny. Zobaczcie, jakieś zielone roślinki brązowe. Zaraz spróbuję tam wejść. Jesteśmy teraz w takiej wiosce tutaj obok Stambułu. W zasadzie to jest Stambuł jeszcze, zobaczcie.
Taki tutaj kogut chodzi, horos. No a tutaj dookoła są takie restauracje i tam morze. Tutaj jest taki port w tej miejscowości. Zobaczcie, ile statków rybackich tutaj. No i tam już wejście do Bosforu. No i z drugiej strony oczywiście tutaj jest ta latarnia morska. Proszę bardzo, jest bardzo duża, ledwo się mieści w kadrze.
To jest restauracja, w której będziemy jedli dzisiaj obiad.
Kocur przyszedł. Aj, zobaczcie, przyszliśmy zjeść sobie ekmek balığı.
Raduška draugelė.
Jo, atėjo katinukas. Zjemy sobie rybę w chlebie. Tutaj w takiej restauracji zmierzyli nam temperaturę. Wydają też maski. No, taka sytuacja. Miau, miau. Miau, miau. Aj, <laughs> ale nie, nie įkando.
<laughs> Tau įkando?
Jisai prašo paglostyt jį, paglostyt šitą fainą katiną. Taip, paglostyt tave. Tak, tutaj jest z rybką mezgit. Zobaczcie, jakie to dobre. O ja, jest sałatka, rybka, ale super.
Bayağı büyükmüş ama.
Zabieram się do jedzenia. Smacznego, kto jest przy stole. Przyjechaliśmy tutaj do takiego parku. Wieje tutaj jak nie wiem co, słuchajcie, jesteśmy dość wysoko. Tutaj jest taki piękny park. Jest ogrodzone, że chyba nie wolno sobie siedzieć na tej trawie, ale ja postaram się zaraz <laughs> przejść tutaj przez trawę. Zobaczcie, przez koniczynkę tutaj. Taka piękna koniczynka. A tam właśnie taki piękny widok. No zobaczcie, wow, ale tutaj jest piękne miejsce.
Aşağıya gidiyor zaten.
Tutaj przy tym moście, jak wspominałam, trzecim, ostatnim. Tutaj ludzie sobie piknikują na trawie. Chcieliśmy pójść tam na dół. Tam właśnie, zobaczcie, jest plaża, ludzie pływają. Ale żeby tam dotrzeć, trzeba mieć pozwolenie. Podobnoż.
Tutaj fajnie przy tym moście. Chmury są tak nisko, że idą, no teraz nie widać tego, ale jak były chmury, to tutaj przechodziły przez górę tego mostu i nie było widać <laughs> tej końcóweczki. A tutaj zobaczcie, jaka tam plaża jest. Taka jak prywatna z jachcikami. Zaraz Wam przybliżę, zobaczcie, jaki piękny kolor. No ale niestety nie ma możliwości tam pójścia na dół. Super to wygląda.
Tutaj, kochani, kończę mój film. Zasiedziałam się u znajomych. Uciekam szybciutko na przystanek metro, bo mam godzinę do domu. No i będę montować szybko film i wrzucać na YouTube'a, więc życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!